Myślałem, że już mnie nic nie zaskoczy do czasu, aż usłyszałem o Sandrze Staniszewskiej. Nowy, największy szon u nas w Polsce, który puszcza się na prawo i lewo, jest kukiełką Denisa Załęckiego, typa, o którym wiem tyle, że powinien zostać usunięty z internetu i siedzieć za kratkami, skoro podobno pobił własną kobietę i ma jeszcze więcej grzechów na swoim koncie, które się nie zagłębiałem.
Ona powiedziała ci, że on ją pobił?
Tak. To jeszcze ja powiedziałam, jedź do szpitala, zrób to, zrób to, rób lepiej obdukcję, zostaw go, tyle razy ci tłumaczę, ale ona powiedziała, że ona naprawdę, ona go bardzo kocha.
Sandra, inaczej badgirl, dziwi się, że matka jej już nie uznaje za swoją córkę, jest jej tak bardzo przykro, że się puszcza dzień w dzień, próbuje wytłumaczyć swoje puszczanie się śmiercią ojca, co jest żałosne.
Parę miesięcy temu był pogrzeb ojca, straciła ojca. I to jest, i po, tak matka ją wsparła po śmierci ojca, że poszła nagadać na nią, że jest arcykurwą, że nie ma matki.
Ja,
Gdzie ona ma kontakt z, ze swoją siostrą cały czas. Jeszcze parę dni temu miała kontakt.
y, no.
A jej matka powiedziała, że nawet jej siostra nie ma kontaktu. Jej siostra się nie chce w to wtrącać. A matka mówi za wszystkich.
Jeszcze chodzi o to, że ja dokładnie się nie wyleczyłam z tej żałoby taty. Bo wiadomo, no mam to gdzieś z tyłu głowy. Y, znaczy no, to jest mój tata, wiadomo, kocham go. No zbytnio też nie miałam z nim kontaktu od małego, no ale zawsze wiedziałam, że mój tata jest i zawsze był i zawsze mogłam się do niego odezwać, a teraz wiadomo, go straciłam i go nie ma i teraz jeszcze moja mama.
Udaje, że jest jej tak przykro, wcześniej się głupio ciesząc, co zauważyli internauci.
Co czuje córka, która słyszy od swojej matki, że jest kurwą? Jesteś skończona, nie masz matki, nie masz rodziny. Bardzo mocne słowa.
Y, No powiem ci, że na samą myśl to nawet chcę mi się teraz płakać, więc <laughs> próbuję nie płakać, dlatego tak e, też będę troszeczkę y, rozkojarzona, bo wiadomo, no od tamtego momentu to mam sto myśli do. Cały czas mi wiruje głowa. No nie wiem, nie wiem, co ci mam na to w ogóle odpowiedzieć. No ja jestem w ciężkim szoku do teraz. Do teraz w ogóle nie, nie jestem w stanie tego jakby przyjąć do swojej głowy, że moja mama by mogła tak publicznie y, mnie upokorzyć.
Jest to dla mnie chore, że takie persony są w internecie i trzepią masę mamony za bycie zwykłymi pustakami, a ludzie, którzy ich wspierają, są zwykłymi przegrywami i mam dla nich informację. Wiecie co? Zamiast marnować pieniądze, wejdźcie sobie na Reddita i tam macie za darmo swoje ulubione influszony. Nadal jest to głupie, co robicie, ale chociaż trochę użyjcie mózgu i może wydajcie te pieniądze na coś pożyteczniejszego, skoro nie potrzebujecie, a mianowicie na cele charytatywne. Pożyteczniejszego, na coś w końcu pożytecznego. Oficjalnie Fagata wydaje się być święta przy typiarze, która chwali się gangbang i tym, jak bardzo została użyta. Puszczaniem się za kilka złociszy z randomowymi kolesiami i jeszcze mówi coś o miłości, zdradzając swojego chłopa, któremu to wszystko pasuje i jest to kreowane jako normalne, jeszcze powołując się na jakiegoś seksuologa, który chyba dostał bzykanie za darmo.
Kurwa, mam powiedzieć szczerze, od wielu lat, yy, od wielu lat jeździmy po różnych klubach ze swingersów. Ja się tego nie wstydzę, każdy ma różne fetysze. Z tym zawsze się chowałem, ale mówię, słuchaj, skoro można, może sobie robić Możesz spać z innymi facetami, ja ci na to pozwalam, bo to mnie kręci, na przykład trochę się tego wstydzę, ale byś pogadał z seksuologiem, to jest normalne.
Nie, nie jest to normalne i najgorsze jest to, że takie treści nie są odpowiednio zabezpieczone, trafiają do młodzieży, która to wszystko wchłania, a sam Telegram Sandry jest bez weryfikacji wieku, łatwo dostępny link, nie dostaje się go na priv, ma dostęp każdy na Instagramie, nawet bez obserwacji. Mogłaby chociaż weryfikować wiek ludzi w wiadomości prywatnej i wtedy promować swoje kurestwo dalej. Jest to wszystko dla mnie przerażające i mam nadzieję, że kiedyś obudzimy się w lepszym miejscu, bez miejsca na żadne kurestwo, bo kurestwo należy tępić i nigdy takowe nie jest normalne, jak i patrzenie, jak ktoś inny rżnie wam partnerkę. Kurestwa się je toleruje. Współczuję każdej osobie z grona pięćdziesięciu tysięcy osób, które są na jej grupce. Jej matka też święta nie jest. Raptem się zjawiła pewnie dla atencji, a ja dziękuję wam za wspieranie i subskrybowanie kanału. Siemka. Kupi coś Witkocia, a dam ci dupy. Motto życiowe Sandry.